Halo, witajcie, tu znowu Ryfek. Witam w kolejnym brojaju. O, dużo postaci mi nie zostało. Pan Nurek i pan Gangsta. No dobra, zagrajmy sobie pięćdziesiąt centem. Może ukraść jeden przedmiot na sklep. Cofam to, nie mam pojęcia, czemu powiedziałem, że to jest pięćdziesiąt cent. Kradzież ze sklepu może spowodować pojawienie się potworów elitarnych. Okej. A z nich będą leciały skrzynki? Potem jak uda ci się zabić potwora elitarnego lub bossa, wszystkie przyszłe potwory elitarne i bossowie stają się silniejsze. Nie można zachowywać przedmiotów? Plus cena przedmiotu? No to czekaj, bo ja nie rozumiem. No, gangster to jakoś rewolwer mi bardziej pasuje, chociaż... No, a może dubeltuwa? Dawaj dubeltówę, dawno nie grałem na dubeltuwa, to dobra broń jest. Haciu! <laughs> Co ja kicham? Strzelam z karabinu, haciu! Boże święty, dobra, nieważne. Kurde, dzisiaj zacia- zaciąłem dzień wyjątkowo bez kawy, bo kawa mi się skończyła. <laughs> W sensie jest, ale rozpuszczalna. Ale wczoraj wieczorem walnąłem rozpuszczalną i żałowałem. Jakoś nie siedzi mi dobrze na żołądku. A łagodny obcy to chyba nie za bardzo na mnie. Ukradnij. Aj, to jest szansa, że zero trzy. Dobra, naj, najtańsze itemy biorę, a kupuję najdroższe, łagodnego obcego. E, no to nie jest aż taka duża szansa. Okej. Soczywa. Aha, że w ten sposób nie można zachowywać przedmiotów. Czyli ja to za... A, to ja rozumiem. O nie! Czyli wiecie, jak to działa? Haczyk nie działa. Bo ja nie mogę przedmiotu zachować. To przykro, przykro, bardzo przykro. I może, tak sobie myślę, ja bym jednak poleciał na dwie różne bronie, bo tak, te yy, kichacze to dobre są na grupy, ale na zwykłych bossów to taki karabin maszynowy chyba byłby lepszy, single target damage bardzo fajny, więc może by im i brał nawet. Dawaj trzy nakryta, gwizdek taki średni, ja bym tutaj nic nie brał. Rana głowy, ukradnij. Dubeltówę bierem i tyle tak naprawdę. Ciekawa postać, bo tutaj naprawdę muszę i te pieniądze zostawiać, tak nie za bardzo wiem, co wydaje, co nie. Co nie? A ile mocniejszy jest przeciwnik? No, no nie jest napisane, jak uda mi się zbić elitkę albo bossa, kolejni są silniejsi, ale nie wiem za bardzo o ile, a to jest, wydaje mi się, dosyć znaczące w tej postaci. No cóż, yy... lecimy dalej i zobaczymy, co nam tu się trafi. Dzisiaj losowy wtoreczek jeszcze. Chyba siądę od razu nagrać po tym odcinku, bo muszę parę rzeczy pozałatwiać w ratuszu dzisiaj.
Ale to chyba zrobię wszystko naraz. E, najpierw odcineczki nagram. Chyba że to, nie wiem, pracuję do czternastej, bo się nie zdziwię. Czy pan nie widzi, że ja jestem w urzędzie, w pracy? No nie wiem, to ja może przyjdę do pana wieczorem do domu. To może pistolet ogólnie też nie jest zły. Eee, chyba nie. Chyba nie. Wziąłbym ranę głowy. Wziąłbym dubeltówę. I ukradłbym dubeltówę, no bo tu trochę nic nie ma. E, no cóż, kolejne piętro. To ja mam trzy itemy, z czego dwie rany głowy. Ciekawie. Ogólnie procent do obrażeń ja już mam na poziomie dwadzieścia pięć, to jest mega dużo. E, tylko bazowy damage mam bardzo mały, więc ten procent damage'a mi za dużo tutaj nie daje. Milion razy lepiej byłoby ulepszać tutaj obrażenia zasięgowe po prostu. Co mam nadzieję, że zaraz się trafi. Ja ogólnie tutaj trochę jestem na razie szklanym działem. Ale dobra, no niedawno graliśmy build pod dużego kloca nieruszanie się. Możemy zagrać build pod szklane działo też. No tutaj tak naprawdę trochę max H P jakbym dowalił. Wyssania życia, to ta postać wcale nie, da, nie, nie najgorzej by sobie radziła. Żaden z kasyna oczywiście, że biorę. E, pięć nakryta biorę. Mm, ciasto bym kupił. Kurde, drogie to jest. No te itemy droższe, naprawdę to jest drogie. Łagodny obcy kolejny, ukradnę. Siekacz. No siekacz to nie. Dubeltuwa. Ma rybka? Wydaje mi się, że tak. Ma rybka bardzo spoko na zwykłe fale. Kolejna runda, mamy sześć dubeltówek już. No, nie mam za dużo itemów, ale w piątej fali sześć broni, z czego dubeltówy, które wydaje mi się dosyć dobrą bronią na um, early game'a. No nie ma tragedii ogólnie. Tutaj jak z jakiegoś level upa dostanę dosłownie jeden, dwa obrażeń zasięgowych, to ja już będę miał e, D P S naprawdę kosmiczny jak na takie wczesne fale. Ale widzę, że mimo dubeltowego ja mam tutaj dosyć duży problem z przeciwnikami. Ale to jest dosyć specyficzna fala. Bardzo dużo tutaj widzę przeciwników z pancerzem, więc na kolejnych raczej nie będzie aż tak źle. E, piętnaście do szczęścia, niech będzie. E, tutaj nic, tutaj nic, tutaj... Kurde, no pijawka dosyć droga jest, ale te dwa wyssania życia siedem procent na elitkę, ty. I skąd ja będę wiedział, czy się trafi elitka, czy nie? Kurde, i mam teraz opcję, czy biorę świnkę, czy nie biorę.
No to jest turbo greedy i pewnie się wywalę, ale spróbuję. Nie wydaje mi się to dobrym pomysłem. Ale kiedy ja miałem dobre pomysły? Nie no, z level upa definitywnie tutaj obrażenia zasięgowe ani razu się jeszcze nie trafiły. Raz była soczewka, ale nie mogłem jej zablokować, bo jeszcze nie ogarnąłem dokładnie, jak ta postać działa. Mm. No cóż, jestem dwustrzałowy na fali szóstej. Od zwykłego przeciwnika z pociskami, tak więc nie wydaje się zbyt bezpieczne to podejście jak na razie. Mam strasznie dużo materiałów na glebie, których nie podniosę, nie! Dobra, sto pięćdziesiąt materiałów? Dużo ogólnie. Dwa obrażenia dystansowe, świetnie! Mm, tutaj totalnie nic. Też ukrad-, ukradnę dubeltówę i idę. Zostawiamy pieniążki, a itemy będę zgarniał za darmo, bo jestem złodziejem zasranym. Yy, i, i tyle. Jak Karol Krawczyk tak ogólnie. Oglądaliśmy niedawno odcinek o picie, o wypełnianiu pita. Jak pan Karol Kra- Krawczyk poszedł do urzędu i się przyznał, jak to wygrał trzydzieści złotych w karty. Jak to wygrał na festynie lalkę z budzikiem yy, i tego wszystkiego nie opodatkował. Chyba, że bardzo mi się przyjemnie ogląda, powiem wam, te miodowe lata, bo tam są tak przyziemne problemy, że to jest głowa mała. Tam w ogóle nie są ruszane żadne jakieś tematy ideologiczne, polityczne. Tam jest Karol, który, nie wiem, źle wypełnił pita i Norek co mu podpowiada: wiesz co, te dwadzieścia złotych chyba też powinieneś zgłosić i teraz, teraz pójdziesz do ciupy. A Karol, co ty gadasz? <laughs> Eee, obrażenia dystansowe plus dwa, super! Ehm, to bym kupił, bo to jest na tyle tanie, że to nie ma co kraść. O kurde, balans! Chyba nadal nie ma elitki, bo wydaje mi się, żeby się wyświetliła. Mam czterdzieści pięć procent szans na pojawienie się elitki. Destruktor to tutaj za bardzo nie będzie przydatny na zwykłych przeciwników. Znaczy on przebijania ma bardzo dużo, więc nadal tutaj damage zada, ale jak palnie w bossa, no to kurde, zamiast tam po jakieś pięć osiem go miziać, sm- smagać, to walnie za trzysta pięćdziesiąt, czterysta piętnaście, nieważne, zgadywałem, ile on zadaje obrażeń, ale nie byłem daleko. E, na destruktora najlepszym efektem, w ogóle bez dwóch zdań, jest yy, odbijanie się. Bo on ma to przebijanie i tak dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wszystkich przeciwników w linii prostej zbija bez problemów, ale Ym, no przy dużych grupach. I tu w ogóle widać różnicę w D P S-ie, co? Ja mam naprawdę dosyć dużo przeciwników zwiększone. A nie ma większych kłopotów jak na razie. Skrzyneczka, super. Dobra. Rakieta. Dawaj wyściółkę, jak najbardziej. Tutaj też max H P. Generator. Oj, kradniemy. Zasięg kupię i do widzenia. Fala dziewiąta. Ty, no jak ja dziobaka destruktorem zabijam na raz, ale elegancio, ale elegancio. Super sprawa. Może się nie mogę doczekać. Moja narzeczona jest na wyjeździe teraz służbowym. I wraca dopiero jutro, czyli w środę. A ja się nie mogę doczekać, aż wróci, żebyśmy sobie obejrzeli Miodowe Lata. No nie obejrzę bez niej, nie? A ja się nie mogę doczekać, ja jestem ciekaw, co tam u Karola i Alinki dalej się dzieje, no. Masakra, no. Dawno się tak w serial nie wkręciłem, jak w te Miodowe Lata. To naprawdę mega dobry serial. A po Miodowych Latach lecimy trzynasty posterunek. Chociaż ja już też trochę namawiam Ole, że jak skończymy Miodowe Lata, to czas na e, trochę mo mo mojej kinematografii i oglądamy yy, Egzorcystę, Bogdana Bonera, Egzorcystę. Kobiety to też są e, to oszustki. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Trzy wyssania, całkiem nieźle. Napar z selera. Ja bym kupił, ale nie... nie chociaż... Jest elitka, czyli nie biorę naparu z selera. Bo zdrowie wroga plus sto procent. No, cała fala, lecimy. Szybkości mam trochę mało i wypadałoby ją zwiększyć. Chyba jedna z lepszych elitek się trafiła, szczerze mówiąc. Oj, wyssanie życia tutaj naprawdę mi pomaga. Wyssanie życia tu mi naprawdę pomaga. Nie wiem, czy samym przebijaniem tutaj tego bossa zbiję, raczej nie, więc wypadałoby go tutaj wycisnąć na zewnętrzną stronę. Dobra, elitka padła. Nie wiem, czy z niej wyleciała skrzynka, bo tak trochę nie zauważyłem, ale po zbiciu jej od razu miałem max H P. Jest, jest w prawym górnym rogu. Czerwona skrzynka. Ej, to super tak naprawdę, że ta elitka się trafiła. Mnóstwo materiałów tu na glebie do podniesienia. Ja tego wyssania tutaj jeszcze trochę mam. Destruktor tutaj jest mega ważny w tym, jak uderzy. No dużo materiałów na ziemi, ja wiem, ale bo poszło nieźle. Ośmiornica jest mega spoko. Minus osiem na kryta bardzo boli, ale już dobra. Hełm wojownika też jest super. Tu bym wziął szybkość jakąś, bo minus do obrażeń nawet dostaję. Jest dziewięć szybkości. Wiem, że dwanaście procent obrażeń fajne było, ale no.
Elitka kolejna. Wzmocniona stal, dwa obrażeń dystansowych. Nie ma e, elitki, dobrze. No okej, lecimy. Mam szybkość na poziomie jeden. jeden procent więcej szybkości. Uuu, uu, uu, to jest milion razy gorsza elitka. To jest milion razy gorsza elitka. Plus jest taki, że mam więcej H P i mam pancerz. Ale szybki jest. On tak wypuszcza pociski i potem szarżować zaczyna. I to podczas wypuszczania tych pocisków. No ja bardzo nie lubię tej elitki akurat. Zazwyczaj mega problemy z nią mam. I tu jeszcze mam na tyle mały damage, że no niestety, ale nie jestem w stanie jej zbić. Ale może to i dobrze? Ty, bo jak ja zbijam elitkę, to kolejne są silniejsze. No ale to dlatego, że dostaję czerwony item i pewnie dlatego to jest tak zrobione. Ty, ale rzeczywiście jak nie zbiję elitki, to najzwyczajniej w świecie nie będę miał silniejszych kolejnych, więc chyba to nie najgorzej. sześć na unik, spoko. Po tym jak uda ci się zabić potwora elitarnego, tak! Soczewkę kupuję, yy, dubeltówę też bardzo tania. Króliczka daj. Kamienna skóra, ogólnie niezła jest. Ale na razie ja nie mam pancerza praktycznie. Brzydki ząb zdecydowanie więcej mi da. Dobra, na kolejną falę lecimy na razie. Z level upa tutaj bardzo bym chciał w tym momencie movement speeda, bo zaskakująco dużo mam zdrowia. Trochę nie wiem skąd. A, z wyściółki. Ja nie wydaję pieniędzy. I to mnie tak utrzymuje przy życiu. O Boże, jak dobrze. Zasięg podnoszenia też by wypadało zwiększyć. Ja naprawdę to ja mam dosyć mocno tych przeciwników, ilość zwiększoną, dziesięć procent chyba. To się wydaje mało, ale to się tak skaluje, że o Jezu. Um, widać, że tych przeciwników jest dużo. To teraz na elitki, na unikanie tych elitek bardziej bym chciał mieć movement speeda. To jest dopiero fala dwunasta. A ja już mam dwa koła w banku. Całkiem nieźle ogólnie. Tu czasem dosyć specyficznie muszę użyć destruktora, żeby przeciwników w linii zbić, on wszystkich zbija na strzała. O kurde, no trzy obrażeń dystansowych wezmę. Pąkla jest genialna, od razu ją kradnę. Jest elitka. Okej. Opaska na oczy, rytuał. Trochę teraz nakupuję tych itemów. Kolejna opaska na oczy. Okej, mamy trzydzieści na unik, mamy trzynaście na kryta tylko, nadal trochę mało. I lecimy na kolejną falę. Ja to też ogólnie z jednej strony fajnie wydawać pieniądze, bo Kupię sobie lepsze itemy. Z drugiej strony nie mogę wszystkich itemów nakupować, obkupić się i wydać wszystkie, yy, cały szmal ciężko zarobiony, bo to mi gigantycznie zmniejszy ilość yy, maksymalnego H P. Zmieniam zdanie, to jest chyba najprostsza elitka obecnie w grze. Jeżeli to jest jej ostatnia mutacja, zmieniam zdanie, jestem fatalnym graczem w tę grę. Bez kitu. Nie zbiję go, nie zbiję. Blisko było, kurde, no nadal mam problem z D P S-em. Biorę odłamek, oczywiście, że tak. To nie za bardzo, to kupujemy. Odłamek kolejny, dubeltuwa kolejna. Małpka nie ma sensu, riposta też nie. Dziwne żarcie biorę, bo tanie. Rytuał kradnę? Nie, jeszcze nie. Lunetę bym ukradł. Dubeltowe, dubeltówę kupił, dwa koła materiałów. Dobra, lecimy na kolejny poziom. Procent do expa, szkoda, że za bardzo się tutaj na razie nie trafił. Popąkli, bo no level upy w tym momencie są milion razy więcej warte. No i serio, movement speed chyba tutaj najbardziej w tym momencie, bo nie dość, że bardzo by mi ułatwił unikanie pocisków, to jeszcze by mi zwiększył damage, bo generator tam ukradłem pięć tysięcy lat temu. Ciekawe, czy na tej postaci się bardziej opłaca mieć hordy czy elitki. No mi się wydaje, że bardziej się opłaca mieć hordy jak elitki, bo te elitki jak ma być jedna za drugą coraz silniejsze, no to średnio mi się tak wydaje. Giga problemy można mieć z tym. Ale mam mega mały zasięg podnoszenia przedmiotów, naprawdę. Ten zasięg podnoszenia materiałów trzeba zwiększyć gigantycznie. Szczególnie jak się gra taką bronią, brońmi zasięgowymi po prostu. dwa tysiące siedemset, sto tego, cztery pancerza, świetnie. Dynia, zmniejszono obrażenia od przeszywania, genialnie. Wyrzutnia rakiet. Ja bym w nią poleciał. Ukradnij. O Jezus, dwie elitki mam. Lustro. Ślimaka, oj tak. I zaczekamy z lustrem. Wróżki nie chcę. Zostawiam H pieniądze, bo ja H P tracę za bardzo. O, dwie elitki odwaliłem manianę. Na tym etapie rozgrywki to nie jest zbyt dobry pomysł.
A movement speeda to ja też nie mam za dużo tutaj. Żeby nie wiadomo jak dobrze tego nie unikać. Na kompletnie złej elitce też się skupiłem. Powinienem się skupić na tej tuż przy mnie. Meduza nie jest takim stałym zagrożeniem, że tak to powiem. Dobra, ta elitka już pada, o dziwo. Okej. No meduzy nie zbije w siedem sekund, więc tutaj nawet nie mam co liczyć. Do skrzynki wyleczmy się na maksa. Bardzo dużo materiałów tutaj na glebie. No niestety. Ale nie ma tragedii. Artefakt Swifta, świetnie. E, obrażenia dystansowe, wiem, że szybkość. Nie, dobra, szybkość, to ja przesadzam. E, podwójny item jakiś. Kolejną wyrzutnię kradniemy? Ja bym ukradł. Ach. Destruktor kolejny. No nie ma takiego itemu za bardzo. Oooo! Do, do kupienia podwójnie. Zaczekam na razie cały czas z tym lustrem. E, a my lecimy dalej. Fala szesnasta, jest elitka tutaj. Oj, ta, której nie lubię. Na dodatek bardzo beznadziejna fala. Ale jaki ja damage robię. O, jest różnica. A problem to jest chyba atak speeda bardziej w tym momencie, tak sobie myślę. Bo dopóki się skupiam na bossie, ja mu zadaję naprawdę giga damage. Więc to jest problem tylko w momentach, w którym jestem obkrążany. Obkrążany czy obkrążany? Nie wiem. Eee, w których jestem obkrążony. Obkrążany. Obkrąża... Nie wiem. Eee, mega poszło spoko z tą elitką. No jak przeciwnicy są wokół mnie i bronie muszą zmieniać target. Więc tutaj akurat bardziej by się przydał atak speed. Ile ja mam atak speeda? No jedenaście procent, to nie jest za dużo, nie? To nie jest za dużo. Ale dobrze idzie. I tutaj nawet nie muszę nic za bardzo ogarniać. Skupienie? Yy, spoko. Ogień grecki słaby, ale wezmę, bo prawie nic nie jest warte. Szybkość. Podwójny brodaty bobas. Uuu. A to jest dobre.
Robal cyklop. Minus zasięg. Mam bardzo mały zasięg już w pewnym momencie. No szczególnie na tych dubeltówkach. Robala ukradnę. Jest elitka niestety. Kolejna runda. Trzy coiny za mało. Znowu ta sama. No ja statystyki mam zdecydowanie lepsze. No jestem ciekaw, jak się ulepsza oczywiście elitka, nie? Szkoda, że to nie jest napisane właśnie. Jak się zmieniają statystyki elitek. No ale widać, że ja wyskalowałem się w tę jedną rundę lepiej od elitki. Więc nie ma chyba tragedii ogólnie. A damage naprawdę robimy kozacki. Brodaty Bobas podwójny. Świetny item na build zasięgowy. Teraz troszkę tylko atak speeda, kryta i tego zasięgu może podbić. Na destruktorach to nie jest problemem. Ogólnie też nawet te wyrzutnie rakiet nie są zbyt problematyczne z tym zasięgiem. Tylko te dubeltówy, no one tutaj już są takie... Nadal muszę dosyć blisko przeciwników podchodzić. W ogóle trofeum też mam. Więc tych materiałów jeszcze więcej. Jakbym miał kryta dużo, a nie mam. Nie jest źle. Dawaj kolejne skupienie. Znowu minus prędkość ataku. No ale dobra, opłaca się. O Jezus, dwa razy kliknąłem, nie wiem nawet co wziąłem. Gwizdek. Zasięg. Może mi nie wzięło, nie wiem. Trzy nakryta. Spoko, to nie jest dużo pieniędzy. Obrażenia dystansowe. Płytka. Ostry pocisk. Tak. Wiem, że obrażenia mi się zmniejszą od przeszywania, ale nadal uważam, że to jest opłacalne. A, totalnie nic. Perełkę ukradnę. Dwie elitki, kurde. Ajajaj. No dobra. Ale dużo max... Uuu, dwa te same! Uuu. Ogólnie w większości gier to mi było na rękę, mi się wydaje, bo jak przeciwnicy mają te same patterny, to one się mogą na siebie nakładać i łatwiej jest tego unikać. Ale te ich patterny są na tyle chaotyczne. Ja ogólnie mam problem zawsze z tym rekinem. No, że połączenie rekinów to nie jest chyba moje ukochane combo. Musiałem pójść po skrzynkę czerwoną, bo bym umarłbym. O mój Boże, opłacało się, ale ledwo co, ledwo co, naprawdę. Jeszcze dziobaki na tej fali. Wbijamy go. Nie, Przeżył, no, oko, oko krakena. Yy, wyrzutnia rakiet kolejna. No weźmy, no. Na parselera, na falę taką, żebym nie mógł mieć elitki. Ale dobry jest skubany, ja bym go wziął. I co, nic nie kradnę tutaj może po prostu. Max H P. Zastrzyk. Dobra, no nic nie kradnę. Trzy koła H P, znaczy trzy koła <laughs> materiałów. Przeciwnicy mają dwa razy więcej zdrowia, ale dopóki tu nie będzie elitki, wydaje mi się, że to jest do zrobienia. A przed nami zaraz fala dwudziesta. Kurde, ten materiał plastyczny miałem, nie kupiłem go wcześniej, bardzo teraz żałuję. Nie spodziewałem się, że będę miał jakiekolwiek bronie eksplodujące, ale zapomniałem w ogóle o tym i też dostałem od was dużo komentarzy, jak chcę mieć wyrzutnię nuklearną częściej. To żebym brał właśnie inne bronie pod eksplozję, bo jeżeli mam wyrzutnię rakiet, to mam większą szansę na wyrzutnię nuklearną. No i dokładnie na tę broń w dzisiejszym podejściu liczę, nie? Ale kurde, atak speeda ani jednej kawy tutaj nie było. No widać, że się kawa tylko u mnie na chacie skończyła. Bardzo brakuje tej kawy, bardzo brakuje atak speeda w tym buildzie. Bo fajny jest damage'ik. Kryta też idzie podbić, ale atak speed tutaj jest kluczowy najbardziej. Aż bym go poszukał teraz. Prędkość ataku dwadzieścia, dawaj. sześć na kryta. Kamienna skóra, nie za bardzo. Eee, sklep fala dziewiętnasta, idziemy na falę dwudziestą. Ja nie chcę sobie tutaj znowu kraść czegoś i pojawiać kolejnego bossa. Tu już mam i tak dwóch. Wsparcie społeczności jest genialne. Pierścień strażnika też. Kupmy obie bronie. Ostatnie użycie świnki skarbonki. Jeszcze mam dosyć dużo pieniędzy. No i mówię, z dwiema elitkami powinienem sobie poradzić. Weźmy sobie na pierwszy cel pana Rekina. No bo on i tak będzie mutował z czasem, więc i tak będzie na mnie szarżował. A ten drugi tak chyba sobie chodzi kompletnie losowo po mapie. I umieram ogólnie. Umieram bez kitu. Kurde, jaki duży damage! Za mało uników. dziewięć pancerza to tu nic nie daje. I wyssanie życia dziesięć. No, za mały atak speed tutaj był, żeby się wysysać w ogóle. Kurde, nie, beznadziejne te dubeltówki, powiem wam. Na starcie bardzo dobre, ale tutaj jakbym miał zamiast nich karabiny maszynowe, nie dość, żebym robił zdecydowanie większy damage na elitki, to jeszcze bym się leczył. Jestem ciekaw, jak mocniejsze były te elitki tutaj. No bo były mocniejsze przez ten efekt postaci, ale jak były mocniejsze, nie wiadomo. Pewnie z podstawowymi bym sobie dał radę, bo kurde, ogólnie to tu bronie mam całkiem niezłe i build też mi się wydaje całkiem niezły.
Ale ciekawa postać. Trochę inaczej bym ją może zagrał następnym razem. Ale nie wiem, no kurde, ja dostałem świnkę, skarbonkę, wyściółkę. Ja bez tego to w ogóle bym tutaj zdechł. Mega dobre było to podejście, ale się wysrałem. No nic, ja wam się bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym Brotato. Już niedługo. Trzymajcie się i cześć, pa pa!